Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj będziemy przechodzić y, Minecrafta, ale co obrażenie y, dostaje albo utrudnienie, albo ułatwienie. Jest ze mną Mikusiam
Siema.
i Paweł.
Siema, szkoda, że teraz nie mogę używać pokebolów jako łapanie łapek i subskrypcji, więc teraz używam yy, niebieskich jajek. Jak...
Powiedzcie mi czemu. Jak rzucę niebieskie jajka, to się respi czarny kurcz.
<laughs> Dobra, y, no to ja sobie tu będę przechodzić grę, ale nie róbcie mi specjalnie, chłopie. Bardziej ja się tu postaram nie tego.
<laughs> A masz siło jajek.
Nie, czekaj, co ty robisz?
Teraz, teraz zamiast tych
No, pomogę ci.
Nie!
łapki.
Bardziej to ty mi ułatwiasz teraz, nie?
Szkoda, że nie mogę używać komend, bo jeszcze by coś innego zrobił.
Dobra, dostałem damage'a.
O!
Ale teraz...
Nie możesz używać żadnych przycisków oprócz W oraz spacja.
W spacja? A mogę biegać?
Jak? Możesz też myszkę, mysz, myszki używać.
Czy mam... Czyli nie mam biegać, ale to przez ile?
No, poczekamy sobie chwilę.
Do... Do tego? No jak to się mówi?
Do jakiegoś czasu. Dobra, możesz już biegać.
O!
Kurde, czemu to T N T ma taki timing?
Nie. Nie.
Kurde, chodź tu. Dawaj tu.
Nie. Nie.
Dawaj tu.
Nie.
Dobra, Paweł, nie dotykaj.
No, od razu.
No, minuta trzydzieści. Spowolnienie.
No. No, Paweł. No ty. No nienawidzę cię.
Nie ma.
No ty. Najgorszy śmietniku.
Jajko. Jajko, jajko.
No.
Dobra, tego nie zaliczamy, bo to dostałeś od Pawła.
Mhm.
Ale aż tak to mi nie utrudni.
Dobra, daj mu na początek fory takie.
Nie.
Zniszczył mi grafting.
Dobra, szybki. Pytanie za sto punktów. Co to za jajko?
Czy... Jajko twojej starej.
Kurde.
Nie.
Dobra.
To jest zła odpowiedź.
Czego to jest w ogóle jajko?
Teraz strażnik.
Brak strażnika.
Ej! Nie!
Nie, no uciekł.
No ile ja mam tego
<laughs>
No dobra, pomogę ci trochę.
slownessa jeszcze? Paweł zawsze... No! Kto mi to rzucił? Paweł pewnie.
Ale na razie nie dostał żadnego damage'a. Paweł. Dobra, szybki, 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 garnysek. Masz papuszka, nasionka.
No.
Okej.
Papuga. No! <laughs> No i się...
Dobra, masz chyba.
O! Jezu.
Będziesz miał dwa papuszki.
O! trzydzieści...
Dobra. To za jajko. Jezus, to punktu.
Co to jest?
Łatwe bardzo. Na O, na O.
O, jak.
Dobra, przegrał. Otuszek, za karę dostajesz jajko.
Dobra, uciekam od was. No, weź!
No ale nie dawaj mu tego, bo jeszcze na to obrażeń nie dostał.
Właśnie.
Dobra, musisz mieć utrudnienie.
No ja jest, dostałem dopiero utrudnienie, no dajcie mi ułatwienie.
Dobra, no dawaj, dawaj, grasz, grasz.
No.
Ok.
No, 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 dawajcie, dawajcie go, dawajcie go.
Nie.
No dobra, nie chcesz się złapać? To, to sam ciebie złapię.
Nie!
No.
Dostał, dostał. Uciekaj, na razie uciekaj, uciekaj. Ci, ja ci nie zapomnę.
Ja... Dobra, dawajcie mi coś, nie wiem.
Czekaj, Paweł, ja mu dam, ja mu dam.
Ale ułatwienie jakieś najlepiej by było.
Kurde. Mogę jednego cho- chociaż komend bloka użyć jednego komend bloka?
Nie ma komend.
Nie.
Kurde, bym tu zrobił noc. Dawaj. Szybki, ktoś do ciebie idzie, kurde.
Zawsze możemy nagrać taki odcinek, że ty będziesz tego. I zobaczymy, kto będzie teraz fajniejszy.
Ja takie...
Jak się robiło piec bombę?
Dobra. To nic nie robię. Tylko cię obserwuję.
Jak się robiło piec bombę?
Ja cię obserwuję. Ja cię obserwuję.
Nie mam jedzenia, nie mam nic.
Patrzę na ciebie.
Macie?
Trzy. Szybki.
Nie. Czekaj, ja chcę zrobić piec bombę.
Eee,
Dobra, ogółem nie, nie wspomniałem wam o jednym.
eee,
Yy, dostaję obrażenia, ale jak umrę, to odcinek się kończy, nie?
Dostałeś teraz?
Nie, nie dostałem. Mam na razie tylko dwa. Ale pamiętajcie, jak umrę, to kończymy odcinek, nie?
No. No to będzie to za niedługo.
Nie, nie, nie. Mały zombie!
Widzowie, za długo tego nie pooglądacie.
Nie no, mały zombie mnie uderzył. No, kto tu respi zombiaki? Ale jak już dostanę od zombiaka... No nie, no ginę! Pół H P mam.
Dostałeś obrażenia.
No ale pół H P mam!
Gdzie ty, te, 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 te?
No tak, dostałem obrażenia, ale no.
No dobra.
Ale jak już dostanę coś od tego, to...
Dam ci ułatwienie i utrudnienie.
No. Daj mi coś, pół H P. Najlepiej coś do leczenia. No. No, aha. No to super.
Dobra, nie kończymy tego e, odcinka, bo to e, tego fantomy się respio e, tego. Po pięciu nocach już tutaj graliśmy kiedyś.
nie wiem gdzie. W jakim. E, killnij mnie mikro, jest w jakiejś innej cyber... Albo nie. Czekaj. Czekaj, chyba już widzę twój nick. Dobra, lecę do ciebie. Yy...
Ułatwienie jakbym dostał, to bym się cieszył i to naprawdę.
No, chcesz to ułatwienie, to będziesz się miał. A gdzie jest? A czekaj, gdzie szybki?
Dobra, dam ci ułatwienie.
Jej.
Gdzie szybki? Czekaj, powiedz mi, gdzie szybki. Nic mu nie zrobię.
Jak mi zrobisz.
Czekaj.
A potem robimy odcinek, jak Paweł dostaje damage, to dodajemy mu utrudnienie albo ułatwienie. O jak...
Dodajemy mu tylko utrudnienia.
Cześć. Dobra. Dobra. Ale teraz musisz skąd...
Dawaj.
O kurde.
No dawaj.
Co? Ja nie mam jeszcze żelaza i w ogóle itów.
Trudno, włazisz.
A nie.
No. Dobra, to będzie ciężki odcinek.
O kurczę, się przetepał.
To będzie bardzo ciężki odcinek. Nie, nie! Nie zrobisz tego. Nie zrobisz tego. Nie zro... Kurde! Dostałem. Ty.
O, a, a.
Ale potem, jak mi nie dasz tego, ee, w sensie jak dostanę damage, a potem znowu dostanę damage, to się liczy jako jeden damage, bo nie dajesz mi ułatwienia albo utrudnienia.
Dobra.
Przerywało ci mikrofon, więc nie słyszałem.
E, dobra. E, jak ja dostanę damage, jak dostanę drugi raz pod rząd damage, to, ten, to się ten damage liczy jako pierwszy.
Dobra.
Mi nie dajesz utrudnienia albo ułatwienia.
No dobra, no to masz utrudnienie.
Totema będę mieć przy... Kurde, znowu dostałem...
Dostałeś dwa hity, no to masz ułatwienie.
Ja tylko obserwuję na niewidce, żeby się nie zwyzył.
Weźcie mi pomóżcie z nimi, bo ja tu zginę.
No dobra.
Chcesz pomocy?
Dostaniesz utrudnienie, ale dostajesz też ułatwienie.
W sensie, no jedno musisz być.
Dobra, masz, będziesz się bić. Czekaj, coś tutaj dam.
Oła, no znowu!
Masz.
Dobra, masz, masz tutaj jeszcze klatę i banie.
Siekier. Masz, tutaj rzuciłem ci, rzuciłem ci.
Weźcie mi pomóżcie, bo ja ginę.
Klata i bania.
Ła! Pomóż mi! Pół H P! Pół H P!
Nie, nie, nie deniesz, nie deniesz.
Nie, nie, to nie może się skończyć tak szybko. Masz koksa, masz koksa.
Nie!
Yy...
Ja w... Tego nie było, to się wytnie.
Dobra, do trzech śmierci możemy zrobić.
Masz pierwszą. E, tego, tego nie było, masz koksika.
De druga jest, druga. Druga śmierć moja.
E, no.
Do trzech śmierci, chłopie, to robimy.
Dobra. Chodź.
Dobra, no to...
A masz ty tą żelazną siekierkę?
Widzę...
Nie masz. Masz.
Mam żelazną!
No to masz drugą.
O, dziękuję.
A gdzie jesteście?
Dobra. E, my jesteśmy na tym.
On się wywalił. On ma dopiero pierwszą śmierć.
No, pierwszą albo drugą.
Pierwszą. Bo tamta, tamta pierwsza się nie liczyła, bo żeś się wywalił przez głupotę Pawła.
To dobra, to da... Da... Dobra, no to mam jakby pierwszą... Serio, dostałem teraz damage!
Do Netheru.
No ale tego ci nie liczę, bo ja nie wiedziałem, że to daje tego damage.
Dobra. Dobra, i teraz na poszukiwania.
Tam koksik sobie leży.
Gdzie?
No.
Faktycznie.
Nie. Nie.
Czy ty przynosisz bloki tu? Serio, ale mam chłopie...
Nie.
Nie! Ej, ale nie dostałem damage...
Ja bym, ja bym na twoim miejscu.
Fuck!
<laughs> Do dziury chłopak.
Ale dostałem damage, ale zabiłem piglina.
Ja bym na twoim miejscu.
Co?
Zabiłem piglina.
Przynajmniej coś.
Ale dostajesz obrażenia.
No, wiem.
To teraz utrudnienie.
Weźcie mi wydostańcie stąd.
Cześć.
Musisz zrobić... Dobra, utrudnienie to, że musisz zrobić klacza.
Klacza? Ale w netherze?
No. Tak.
Jakiego?
Widzisz, co mam w ręku?
Dobra.
Dobra, nie, ja mam dla ciebie zadanie.
Ale weź mi jakiś podeścik zrób. Podeścik mi zrób jakiś.
Chcesz wygrać y, y, dwa koksy jabłka?
Właśnie mam dwa koksy.
Ale jeszcze dwa koksy kolejne.
Nie wiem. <laughs> Dobra, to się nie liczy.
To się nie liczy.
Dobra, weź mnie tepnij.
Tutaj dodam swoją własną głupotę.
Dobra, daj mi tego, te borówki. Znaczy, te, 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 te.
Możesz dednąć albo nie dednąć.
A jak nie dednę?
A ma robotę. Dobrze skaczesz.
A jak nie dednę, to... To co, dostaję nagrodę?
Dobra, dostajesz nagrodę.
Dobra. <laughs> Nice. O, ja pierdziu.
Dostajesz U W jajko ze Zokota.
Fajnie. Dobra, to ja sobie pójdę tutaj może gdzieś. No to jest piglin.
Oho, możesz dostać obrażenia.
To się szybki.
Ale nie dostał żadnych obrażeń. Czemu mu dajesz slownessa?
Ej, to jest portal do Netheru drugi.
O kurna, bo my już tutaj robiliśmy portal, to, to, to. Bo tutaj był rozgrywany survival.
<laughs>
I dlatego nie dostał achievementa za wejście do Netheru. A nie, dostał.
Gdzie jest ta forteca? Potrzebuję.
Dobra, mogę ci zbudować most.
Ale za zadanie bym musiał wykonać.
Dobra, to zadanie.
No. Jakie?
No to może być dosyć ciężkie.
Dobra, dawaj.
Musisz. Tak. Jak spadasz, to musisz w idealnym momencie sobie y, rzucić y, tego. Od fa, y, tego.
Patrz, jakie słodziaki.
Damage, anti-fall damage.
Szybki, uważaj, za tobą!
Serio? Dobra, da się zrobić.
Nie chce mi się tego budować. Ukośnik fil.
Dobra, to ja sobie przy okazji też kawałek mostu wybuduję.
<laughs>
Nie, próbuj.
Czekaj, muszę zobaczyć, co jest na dole.
No. Robisz. Czekaj. Jeszcze fall anty-fall damage.
Tylko gdzie to jest? Pode mną?
Chyba tak.
Sprawdź!
No ja już widziałem tam.
Dobra. Ej, Paweł, mówiłem coś. Nie ma specjalnie.
Yy, czekaj.
O.
No, witam. Nie chcę pana wkurzać.
Fa.
Dobra, kolejną śmierć chłop ma.
Druga śmierć. Kurde. Co to jest?
Dobra.
O kur...
Za to nie dostajesz mostu, dostajesz za to problem.
Aha. Czyli utrudnienie.
To jest dobry duch, zobacz, dobre duchy cię odwiedzają.
Wiesz jaki?
No, bardzo fajnie.
Muszę ci obciąć paznokcie.
Nie.
Dobra. Ale nie ma specjalnie.
No właśnie.
Zaraz wyłączę tego game moda i będę sam to nagrywać z nim. No, obcinam ci paznokcie za karę.
Ale nie do lawy.
Czekaj, u jednej rączki jest. U drugiej. Nóżka.
<laughs>
Dobra.
Dobra, gdzie mam iść?
Dobra. Mogę ci dać ułatwienie. Masz elytrę, ale dostajesz tylko trzy fajerwerki.
Dobra. Dobra, ja mam dobrą taktykę.
Dobra.
Czemu jak ja żebym szukał twierdzy? Czy tam for...
Zrób cięcie, zrób cięcie, zrób cięcie.
Wiesz, że O!
No to na... No to nice, nice, nice.
Forteca. Szybki, wiesz co minąłeś?
No.
Fortecę. Ma bardzo blisko ciebie.
To właśnie mam fortecę.
Co?
Dostajesz za to dodatkowo fajerwerki.
<laughs> Super nagroda. To jak ja pokonam Blaze, jak ja tarczy nawet nie mam. Ja będę, mi damage będą dawać.
Mikołaj, tepniesz mnie?
Może.
Tepniesz mnie?
Może.
A.
Gdzie są te Blazy dziadowskie?
Dobra. Nie wiem, ja się nie powstrzymam, muszę ci dać utrudnienie.
Ale czekaj, jeszcze damage nie dostałem.
Stój! Stój, stój, stój.
No.
Woda? E. E. Co?
Dobra, idę do fortecy, chodź.
Tepniesz mnie. Tepniesz mnie, tepniesz mnie, tepniesz mnie, tepniesz mnie.
Paweł, jak się tepnie, to tepnie.
Blazy!
Gdzie? E. Ło.
Dobra, zrobię ci tak, żeby się więcej ich respiło.
Nie. Ała, dostałem damage, dostałem damage.
Chowaj się.
Dostałem damage'a.
Tobie no.
Kurna! A ja nie wiedziałem, że to w tej wersji to to rozwalam spawnery.
Dostałem damage'a, mordo.
Dobra.
Mikołaj, no tepniesz mnie.
Aha!
Nie no, sorry. Misklikłem.
Misklik, o, kamera mi się przewróciła. Super, super. Misklikiem. O, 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 o. Dobra.
Dobra, to się liczy.
Mam dwie śmierci.
Tepnij mnie.
A właśnie, dostałem damage od ognia.
E, czekaj. Czekaj, spawner blazów.
O pomocy, no tepniesz mnie. Halo.
Nie, nie, nie.
Zabiłem jednego blaze. O, dostałem damage. Czekam.
Tepnij mnie, Mikołaj.
Mi...
Dobra, teraz ułatwienie, bo miałeś utrudnienie.
No.
No tepnij mnie. No Mikołaj, no.
No ci zamknij się!
O.
To tepnij mnie.
Nie.
Paweł, bo będziemy zaraz sami ten odcinek nagrywać.
Aha. I tak na razie nagrywacie sami, bo... O. Cześć.
Dostałem damage'a, super.
Aha.
Zamkniesz się, czy, y, czy chcesz nagrywać bez nas?
No, no zamknij się, no.
Paweł mi zajął pałkę.
Zamknę się, no.
Pałka, pałka.
No nie, wy teraz mi będziecie pałki zabierać.
A pamiętaj, że to może się tego niedługo skończyć.
Wiem.
Ta pałka dalej tutaj jest. Paweł, sprawdzamy, czy tutaj jest dalej ta pałka.
No, no, do góry jest.
Dobra.
A ja na koksie
Tej
Dobra, macie ułatwienie.
jestem, to ja mam...
pałki wcale nie ma. Garwisek tutaj tej pałki wcale nie ma.
Nie ma.
Nie.
Jest, mam.
Zabrałem wszystko.
Mam pięć.
Zabrałem wszystko.
Nie starczy mi.
Ile masz? Ile masz pałek?
Pięć.
Pięć?
Tak.
To to ci wystarczy.
Ja przejdę grę tylko.
Na nas.
Dobra.
Masz elytrę?
Ej, co jest? Tutaj jest bastion!
Z Bastion to idziemy.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma żadnego bastionu.
Ale nie tam, nie tam.
Leci dalej.
Tutaj jest bastion.
Oła.
Nie ma, nie.
Idę do bastionu.
Gdzie jest bastion? Aha!
Ty serio ślepy jesteś.
Aha!
Gdzie? O.
Nie ma! Nie ma! Nie ma bastionu. Nie ma.
O, dzięki Paweł, że mi wejście żeś zrobił. Bardzo przyjemnie.
Ale ktoś mu nie kradnij, Paweł!
No nie ma tak, no.
Bo... Dobra, z tego co wiem, to szybki ma trochę farta.
Dostałem damage'a.
Mikołaj, chodź, ocenić, chodź ocenić lód.
Ła! Weźcie mi pomóżcie!
Nie.
Ginę! No i zginąłem.
Film się nie kończy przez to, że miałem mu dać ułatwienie, że ma plus jedno życie.
Nie no, już dwadzieścia trzy minuty odcinka.
Nie.
Gdzie już się zrespiłem? What the hell?
Nie ruszaj się.
No to teraz Mikołaj.
O, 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 o. Dzięki. No, no!
No co ty robisz, Paweł? Co ty robisz?
Dobra.
Nie, bo to było przez Pawła.
O, o, o. No.
Nie! Leczymy go! Leczymy go! Leczymy go!
Weźcie mi pomóżcie z nimi. No.
Leczymy cię! Leczymy cię! Leczymy cię! Leczymy cię! Leczymy cię!
Lecz go! Lecz go!
To damage'a cały czas dostaję.
Dobra, co to popływam w la... Pomocy, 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 pomocy! Nie!
Nie.
O ja, dobra, w następnym odcinku.
Dobra, to jest koniec odcinka. Człowiek nawet nie doszedł do połowy.
No, byłem w Netherze, trochę pałek zebrałem. W następnym odcinku może przejdę. Ja was żegnam, zostawcie suba i lajka. No i nara.